Co, idziesz na studniówkę?
Co? Nigdy w życiu.
Nie, myślałem, że takie ubranie to że może studniówka.
A gdzie ja dżinsy mam, człowieku?
Aha, no to może zdejmij dżinsy.
On dobry jest.
Nie chciałabyś?
Chciałabyś?
Słuchaj, 500 plus se robimy, tak? 250 na, na łebkę.
Mordo, weź!
Mordo, myślałeś, że kiedy zmienisz content? No jo, w wakacje będzie inny.
A widzisz.
No a jak?
Ej, pozdrawiamy streama tam
No. Pozdrawiamy każdą dobrą mordę! I również pozdrawiam tych, którzy jeszcze nie zostawili łapki w górę i subskrypcji, ale mam nadzieję, że nawrócicie się na tonizm i słoicyzm, także widzowie zdrówko wasze i nasze.
Mówiłam, kurwa, jak zazdrościła.
Mm, Wypijmy za piękne kobiety, których z nami nie ma.
On to dobry gość. Słuchaj, serio znasz go z YouTube'a?
No.
No?
Skąd jesteście?
Białystok.
Białystok?
Leśna Dolina, coś ci to przypomina?
Leśna Dolina? Nie, nic mi to nie przypomina.
No mów, mordo!
No przecież cały czas coś mówię.
No to pierdol jeszcze więcej.
Dobra, słuchaj, autentycznie. Okazałoby się, że przyjeżdżam do Białegostoku powiedzmy jutro. Która z was ma chłopaka?
Ja.
No.
Dobra, ty.
Ona nie.
Ty nie masz. Powiedzmy, przyjeżdżam jutro do Białegostoku, wyjmuję, wynajmuję apartament i piszę do ciebie, słuchaj, czy nie chcesz wpaść, yy, mam wolny pokój, nie będę ukrywał, po prostu na, na seks i tyle, nie? Później może jakieś jedzonko, ale głównie na seks. Zgodziłabyś się czy nie?
Nie.
Nie. Ja też mieszkam w apartamencie.
Dlaczego? Dlaczego, dlaczego byś się nie zgodziła?
Czekaj.
Sepione zbijają.
No bo ja, ja nie jestem typem dziwki.
Ale...
No ja tak samo.
Ale poczekaj, czemu żyć? Ale co, że typ dziwki? Coś złego jest w prostytutkach?
Mm, Nie, nie mówię o tym, po prostu, po prostu nie.
Ale to nie byłaby prostytucja, tu nie byłoby pieniędzy.
Pieniądze zarabiam sama na siebie.
Tak? W jaki sposób?
Hm. Kurwa, w dobry, pracuję.
Ale jako kto jest, pracujesz?
No na pewno nie jako dziwka, kurwa.
Dobra, omijmy ten temat, Boże.
Nie, no jestem ciekawy, jestem ciekawy.
Ale to jest taki temat w Polsce, że jego naprawdę trudno przejść.
Co?
No.
Co je- jest taki co?
Jest taki temat w Polsce, że jego trudno przejść, tak powiedziała.
Dobra, ja, ja jestem bardzo tolerancyjną osobą, możesz mi mówić.
Szybciej bym poszła do łóżka z dziewczyną. W takim razie.
Czy jesteś lesbijką?
Matko jedyna, matko jedyna, nie.
Ja się nie wypowiadam.
Matko jedyna, matko jedyna, Bożenko, nie no, idziesz do domu. Rondo w lewą stronę, nie no, wysiadasz. Nie, no ale to ja nie rozumiem. O, czekaj, jeszcze raz, jako kto pracujesz?
Pracuję sobie jako hostessa w Glo.
Hostessa w Glo.
Tak, sprzedaję Glo.
Mając 15 lat sprzedajesz...
Nie wiem, papierosy, wiesz o co chodzi?
Mając 15 lat sprzedajesz wyrób tytoniowy?
Jakie 15? Kurwa, ja mam 17, człowieku.
A, mając 17 lat sprzedajesz wyroby tytoniowe?
To znaczy ja proponuję. Moje koleżanki z pracy sprzedają, bo ja jako osoba niepełnoletnia e, nie mogę e, sprzedawać e, wyrobów tytoniowych ani tytoniopochodnych.
Ja pier... Jaki to ma kurwa sens, nie? Sens. Przekonujesz ludzi, żeby kupowali papierosy, ale ty ich... Ty ich nie sprzedajesz, ty nie naciskasz kurwa numerków na kasie fiskalnej, żeby sprzedać, tylko wręczasz im, mówisz patrzcie, poczekaj, patrzcie, takie tutaj super cacko, lepsze niż IQOS, bo coś tam, lepsze od Logika, bo coś tam, prawda, bardzo fajne, kupcie, kupcie.
Nie, nie o to chodzi.
E, Klient mówi, okej, okej, chyba trzeba kupić. Mówi, dobra, to ja biorę to glo, a ty mówisz, heh, no to dziękuję, koniec mojej roboty, prawda, zapraszam do koleżanki, ona wbije, pi, mi, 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 mi. Ja mam 17 lat, nie mogę sprzedawać. O to chodzi?
Chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, powiem ci tyle. E, W mojej pracy chodzi o to, że ja proponuję ludziom te y, blok i jeżeli człowiek już będzie chciał, no to musi przyjechać jakby do mojej bazy w pracy, no tak to się kurwa mówi, i wtedy tam się sprzedaje.
Co za porównanie? O ile to jest porównanie? Do twojej bazy w pracy? Czekaj, ja wiem! Ty nie pracujesz za glo, ty chodzisz po prostu po łazienkach szkolnych i mówisz, ej, mam punkty w glo i ja nabijam sobie punkty i to jest oto, to, to jest to! To jest to! Aaaa! Aaaa! Got him, boys, got him! Okej, zajebista praca, zajebista praca.
Ty, patrz, jakbyś pracowała, jak y, te w bazie to chujowa, ale w szkole to już odpowiesz.
Fajnie, fajnie. Słuchaj, dobrze powiedziałem, tak?
Nie.
To o co chodzi? To ja już nie rozumiem. To, to ja już się pogubiłem.
Ale chuj w to, Boże, człowieku, i tak nie zrozumiesz, bo kurwa nie będziesz nigdy hostessą.
Nie. <laughs> Ale wiem na czym polega praca hostessy, wiesz?
Ble, ble, ble.
No wciskam ludziom, kurwa, te rzeczy, yy, których ja kurwa nie sprzedaję, tylko w bazie siedzą baby, które to kurwa sprzedają i ja tylko mam, muszę kurwa wcisnąć za to, że wcisnę, dostaję pieniądze, rozumiesz?
Niezbyt.
A ja mam wyjebane.
Za każdego klienta dostanę, za każdego klienta dostaję pieniądze i kurwa ja muszę nawciskać ludziom kurwa te sprzęty. Jak wcisnę, no to za to dostaję pieniądze. Ja tego nie sprzedaję, ja tylko wciskam.
Po co tyle przekleństw?
No bo jak nie rozumiesz, to to trzeba inaczej.
Ale ty, ja się po prostu tak opytam. A ile dostajesz?
No, o zarobki się nie pyta.
C- Kto tak powiedział?
Jest taka zasada, do portfela i do łóżka się nie zagląda.
Nie wiem w Białymstoku o czym wy mówicie, ale okej.
Wiesz, jakby pracujesz to wiesz.
Jest takie powiedzenie. Jest takie powiedzenie, że biznesmeni o pieniądzach nie rozmawiają, albo dżentelmeni, to zależy od środowiska, w którym się otaczasz. Ale po pierwsze, ani jesteście biznesmenami, ani jesteście dżentelmenami, także można mówić.
No.
Ale ty nie powinieneś. Chyba, że nie jesteś dżentelmenem.
Ale ja nie mówię o swoich zarobkach, się pytam o wasze.
Ej, mordo.
No ale nie powinieneś w ogóle poruszać tego tematu w takim razie.
Ale ja...
No widzisz, ciekawość to pierwszy spo- stopień do piekła, a zaspokojona ciekawość to krok w drugą stronę. Także jak już powiedziałem A, potrzebuję wiedzieć i B.
Ale poczekaj, ja nawet nic nie powiedziałam o to, że gdzieś pracujesz, coś takiego. Nic, na żaden temat się nie wypowiedziałam taki, a ty mówisz, że gdzieś pracujesz.
Ale ona pracuje, przecież ona powiedziała.
No tak, ona powiedziała, że pracuje, ale ty powiedziałaś, że o waszych liczba mnoga. Możemy podzielić swoimi zarobkami. Możemy się podzielić swoimi zarobkami. Czaisz?
Jej, słuchaj, bo ona mówi w
No ja plus ona to jest liczba mnoga, dwie osoby, ja zarabiam pieniądze, ona też, więc mamy dwie osoby, liczba mnoga.
Ale ty powiedziałeś, że o swoich zarobkach nie chcesz rozmawiać.
Ale mogę rozmawiać, nie ma problemu.
Ja wiem. Jak chcecie, to się rozmawiajcie, tylko chciałam zwrócić uwagę ci, ale dobra.
Ale to ty tu jesteś taka gadatliwa, więc z nim rozmawiaj.
Ale ja o zarobkach nie rozmawiam.
To zmieńmy kur... A temat.
Nie no, powiedz ile zarabiasz, jestem ciekawy.
No to, ale ja ci nie powiem.
Dawaj, od takiego jednego sprzedanego glo wciśniętego.
Podaj przedział.
Ale, kurwa, tu nie chodzi o to, o tak, tak jak ty mówisz, że na sztuki. U mnie jest tak, że jak wcisnę na przykład 30 równo, to dostaję za to tyle i tyle pieniędzy. Yy, za 30, za 30 sztuk wciśniętych dostaję 4,5 tysiąca, a jak wcisnę mniej niż 30, no to odejmują mi z wypłaty.
Idę siku.
Jak, dosta- jak wcisnę mniej.
Chcesz mi powiedzieć, że jeżeli sprzedasz 30 razy glo, to dostajesz 4,5 klocka. Chcesz 4,5 tysiąca, 4, 4,5 tysiąca złotych podzielić na 30 to jest, słuchaj, z tego co dobrze liczę szybko w głowie, 150 złotych. Jedno glo kosztuje 60 czy 70, o ile się nie mylę.
Ale o to chodzi w mojej pracy. Ja nie wybieram pracy, w której będę zarabiała kurwa na godziny, tylko na sztuki i gdzie będę dostawała dużo hajsu.
Ale słuchaj, rozumiesz, jakby... Yy, ja nie mówię, że nie mówisz mi prawdy, ale wydaje mi się, że jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że mówisz prawdę i coś ci się po prostu pojebało albo oszukujesz.
Ale,
Ponieważ jeżeli miało być tak, jak mówisz, to 30 sztuk glo sprzedanych, dostajesz 4,5 kafla na rękę, to jest 1500, 150 zł za jedną sztukę, gdzie jedno glo kosztuje 60 czy 70 zł, czyli
ale tu chodzi o wciskanie, a nie o samą wartość danego produktu.
czy nam się to opłaca? Mm, No kurwa bym nie powiedział. Gdzie tu jest sens? Nie mam pojęcia. Y, Wiesz, ciężko, żeby firma działała, jeżeli wydaje więcej na reklamę niż zarabia na produkcie.
Ja pierdolę, tak, kurwa, bo on, on, on podważa y, to, gdzie i jak ja pracuję.
Ja pierdolę.
Słuchaj, to jest... Macie podstawy przedsiębiorczości?
Masz kapitał, masz kapitał spółki 100%, sprzedajesz jakiś przedmiot, którego wartość jest powiedzmy x złotych.
Ja się nie wypowiadam, sprzedawaj.
Jeżeli na reklamę dajesz x plus 100 złotych, załóżmy, to nie masz 100 złotych od jednej sprzedaży jednego przedmiotu w budżecie. To znaczy, że robi się luka w twoim budżecie i nie masz kurwa pieniędzy na pokrycie swojej działalności, to znaczy, że twoja działalność zaczyna tracić. Po tym co ona mówi, tak to działa, ponieważ za promowanie glo otrzymuje dwa razy więcej niż sprzedaż tego glo kosztuje. Nie ma to w ogóle sensu, co ona mówi.
Ale mi się nie chce kurwa z już gadać. Teraz wy sobie porozmawiajcie, bo ja już kurwa zszargałam swoje nerwy, mi już kurwa starczy, bo...
Ale czym ty się denerwujesz?
Bo tak.
On normalnie sobie gada.
Ale kurwa, zrozum to, że ja nienawidzę kurwa, jak ktoś podważa to, co ja robię.
Chyba, że pomyliliśmy y, nazwy glo.
Jak ktoś się kurwa wykłóca ze mną o to, co ja robię, no to to już jest kurwa przegięcie pały za przeproszeniem i
Nie macie fajniejszych tematów do rozmów, tylko wy...
Nadal tego nie rozumiem. Naprawdę. How dare you mieć inne zdanie? Ale jakby...
Jest spokrewniony.
m- Możemy to matematycznie policzyć, widzowie. Jeszcze raz, o co mi chodzi. Mamy przedmiot glo, który kosztuje 70 zł, a ona za sprzedaż jednego glo dostaje 150. Firma za to jedno glo zarabia na czysto powiedzmy 30 zł, bo wyprodukowanie jednego glo kosztuje tam, no. I załóżmy zarabia 30 zł, a jej musi zapłacić, na czysto zarabia 30 zł na jednym sprzęcie, a jej yy, musi ją zapłacić 150 zł. Skąd się bierze to 120? Chyba jej się o coś o 1-0 popierdoliło, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje.